Cześć, witam Was na kolejnej odsłonie, kolejnym filmiku na moim kanale dotyczącym energetyki. Kanał nazywa się Blackout Europe. No i co z tym blackoutem? Dużo nastraszyłem na, na pierwszym wejściu. Mam nadzieję, że się nie przeraziliście, ale w ubiegły piątek, to jest dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, P S E wysłało komunikat oficjalny opublikowany na ich stronie internetowej. Zaraz sobie przejdziemy do tej strony, pokażę Wam, jak ten komunikat został napisany i co on tak naprawdę oznaczał. Ale tak, żeby było to zrozumiałe dla wszystkich, P S E ostrzegło, że w naszym kraju w piątek w godzinach wieczornych wystąpi taka sytuacja, w której nie będzie już właściwie rezerwy wirującej w systemie. Co to oznacza? To oznacza, że realnie może wystąpić zagrożenie dostaw energii elektrycznej, czyli możemy nie mieć pełnego pokrycia w wytwarzaniu energii elektrycznej w stosunku do tego, co będzie potrzebne, co odbiorcy będą odbierali w piątek wieczorem. Dlaczego piątek wieczorem i właściwie co ma piątek wieczorem do nadmiernego zużycia energii? Otóż, otóż właściwie praktycznie nic, bo największe zużycie energii, jak zobaczycie sobie na wykresach P S E i na schemacie, to tak naprawdę jest w ciągu dnia, w godzinach popołudniowych, no ale wieczorem przecież wszyscy już jesteśmy w piątek w domu i tak naprawdę większość fabryk czy przemysłu energochłonnego no albo już nie pracuje, albo pracuje z zaniżonym jakby obciążeniem, czy ze zmniejszoną koniecznością poboru energii elektrycznej, ale mimo wszystko P S E, P S E taki komunikat wystosowało. Jakie są tego przyczyny? No, mamy w tej chwili kilka awaryjnie odstawionych bloków węglowych w kraju. Nie będę tutaj opisywał dlaczego, które, nie ma to większego znaczenia. Po prostu zniknęła nam możliwość generacji energii elektrycznej w kilku stabilnych źródłach wytwórczych energii elektrycznej. To jest jeden powód, a drugi powód to są prognozy meteo, które przewidują w piątek wieczorem bardzo słaby wiatr w Polsce. No i z tego tytułu farmy wiatrowe, których posiadamy na chwilę obecną około ośmiu gigawatów mocy zainstalowanej, Spodziewana produkcja z tych ośmiu gigawatów, czyli ośmiu tysięcy megawatów, to zaledwie około stu pięćdziesięciu megawatów. Także naprawdę niewielki procent tego, co mamy zainstalowane, będzie mogło wytwarzać realnie energię elektryczną z wiatru, ponieważ nie będzie wiało. I trzeci element, który się nakłada na to wszystko, to generacja z farm fotowoltaicznych, no, które jakby mamy jesień, końcówka września, godzina dziewiętnasta to już właściwie ciemna noc. No i farmy, wiadomo, P V-kowe wytwarzają energię elektryczną tylko, dla, tylko w momencie, kiedy, kiedy świeci słońce, a więc w ciągu dnia i to, powiedzmy sobie szczerze, w Polsce no, jesienią tego słońca jest już naprawdę niewiele. No i P S E jakby przewidziało to w tej swojej, w tym swoim ogłoszeniu, komunikując właśnie, że jest to też jeden, jeden z powodów jakby tego komunikatu i tego ostrzeżenia. Po prostu wieczorem, gdy będzie już ciemno, mamy zerową generację zainstalowanych mocy w źródłach fotowoltaicznych. Także te trzy elementy złożyły się na to, że operator, no, poważna instytucja, umówmy się, P S E zgodnie z prawem energetycznym jest odpowiedzialny za zapewnienie dostaw energii elektrycznej do odbiorców, czyli tak naprawdę za utrzymanie bezpieczeństwa energetycznego kraju. Więc jeżeli taka instytucja komunikuje w taki sposób, przekazując taką informację publicznie, to coś musi być na rzeczy. No a więc to, o czym rozmawiamy na tym kanale, czyli powody blackoutu, jak możemy się tego ustrzec i kiedy on tak naprawdę nastąpi. No, obserwujemy to już w tej chwili, że sytuacja staje się coraz bardziej poważna i takie komunikaty jakby tylko świadczą o tym, że no nie jest stabilnie, tak, jeżeli chodzi o energię elektryczną. Hej, przełączyliśmy się na pulpit mojego komputera po to, żeby zobaczyć sobie ten komunikat na stronie Polskich Sieci Elektroenergetycznych P S E. W zakładce Biuro Prasowe to pozycja pierwsza z piątku z dwudziestego trzeciego września z jedenastej trzydzieści sześć. Klikniemy sobie na pełną treść. Operator systemu ogłasza okres zagrożenia na rynku mocy. No tak, nazwa może nas trochę zmylić. Jakby, y, oczywiście operator odnosi się wprost do jednostek wytwórczych, które biorą udział w rynku mocy. Na temat rynku mocy to porozmawiamy sobie kiedyś w osobnym odcinku. Na razie może zostawmy to. Natomiast, tak jak mówię, no odnosi się do, do, do rynku mocy i wprost do jednostek, które biorą udział w rynku mocy. Natomiast yy, To nie jest do końca też tak, bo to my jesteśmy, że tutaj jakby ogłoszenie okresu zagrożenia nie ma wpływu na odbiorców energii elektrycznej. To nie do końca właśnie tak jest, bo, bo to my jesteśmy odbiorcami energii elektrycznej, jakby zwykli użytkownicy sieci i to, i to tak naprawdę nas dotyczy wszystkich, tak? Przemysłu, odbiorców indywidualnych, wszystkich. Jeżeli taki komunikat wystawia P S E, no to znaczy, że coś niedobrego się dzieje. Kiedy by miało tej energii zabraknąć? No w godzinach dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej dwudziestego trzeciego września. No dzisiaj mamy dwudziestego piątego września, nic takiego się nie stało. Blackoutu w Polsce nie było, więc wszystko było ok. Natomiast no, taki komunikat został puszczony. Jaka, <clears throat> jakie są przyczyny tego, że P S E podejrzewało, że może coś się stać, że przewidzieli jakieś niedobory mocy w systemie? A no właśnie podałem tutaj takie ogólne informacje, że nie był brak wystarczającej rezerwy w systemie. Spowodowane to było ubytkami awaryjnymi jednostek wytwórczych oraz niską generacją O Z E, zwłaszcza w szczycie wieczornym. I tutaj trzeba by rozwinąć tą końcówkę tego zdania. No, w Polsce odnawialne źródła energii no to są elektrownie wiatrowe i elektrownie fotowoltaiczne. Te drugie fotowoltaiczne, no to jest jakby oczywista oczywistość. Tu no, nie trzeba tego pisać, tak? W szczycie wieczornym w nocy wszyscy wiemy, że żadna elektrownia fotowoltaiczna nie generuje energii elektrycznej, więc to jest jakby właściwie każdej doby występuje ten człon w tej, w te, w części dotyczącej fotowoltaiki. Prawda jest też taka, że w tych godzinach w piątek prognozowano, prognozy meteo wskazywały na bardzo niską wietrzność w Polsce, no co przełożyło się na bardzo niewielką generację energii elektrycznej z tychże elektrowni, z turbin wiatrowych. Dostępnych mamy bodajże osiem gigawatów mocy zainstalowanych, czyli osiem tysięcy megawatów zainstalowanych, a produkcja przewidywana była na około sto pięćdziesiąt megawatów. No, nie jest to jakiś wielki procent. To też pokazuje słabość technologii odnawialnych źródeł energii, szczególnie w Polsce, gdzie, gdzie mamy jednak ten okres zimowy. Te zimy, czy jesień, zima, no to są takie okresy, gdzie faktycznie na słońce liczyć za bardzo nie możemy, a no, no z wiatrem też, jak widzimy, różnie bywa. No i taki komunikat jakby poszedł w świat, tak. Na szczęście przeżyliśmy go bez, nie zmaterializował się, o, tak bym powiedział. Natomiast no, mamy godzinę, ja mam osiemnastą w tej chwili w niedzielę, możemy sobie sprawdzić, też zachęcam Was, do, jeżeli jesteście zainteresowani tym, co się dzieje w krajowym systemie elektroenergetycznym na takim ogólnym poziomie, możemy sobie zobaczyć, co tutaj się dzieje. Mamy, macie taką podstawową tabelkę, gdzie mamy zapotrzebowanie, generację krajową.
No i jak widzicie, ten taki ponury, trochę szary jesienny wieczór, no tak naprawdę cały system elektroenergetyczny oparty jest na elektrowniach cieplnych. To, co mamy zainstalowane wodne, oczywiście one sobie w swoim zakresie pracują, tutaj nie dyskutujemy. Natomiast elektrownie wiatrowe, no cały weekend był właściwie bezwietrzny. Mamy tylko dziewięćdziesiąt dziewięć megawatów w tej chwili na godzinę osiemnastą generacji z wiatru. To jest bardzo mało. I elektrownie fotowoltaiczne zaledwie dwieście pięćdziesiąt sześć megawatów. Ta wartość będzie za chwilę spadała do, do praktycznie zera, no bo już się robi szaro, za chwilę będzie ciemny wieczór. Także, także to jakbyśmy chwilę sobie tutaj po, poobserwowali tą wartość, no to ona się będzie właściwie z minuty na minutę obniżała. Jakie jest saldo wymiany? No na dzisiaj, na tą chwilę importujemy dwieście trzydzieści cztery megawatty. Skąd to importujemy? Możemy sobie sprawdzić. P S E tutaj ma taką fajną mapkę, która pokazuje jakby główne połączenia elektroenergetyczne z naszymi sąsiadami. No oczywiście Niemcy przepychają, wykorzystując naszą sieć, swoją moc na południe jakby tutaj Polski do, do Czech. No niestety jakby tak to działa w Unii Europejskiej. Mamy dzisiaj zerową generację, jeżeli chodzi o połączenie kablem na prąd stały ze Szwecją. Maksymalna przepustowość tej mocy to tu jest pięćset megawatów, dzisiaj jakby jest zero. Mamy połączenie z Litwą, z Ukrainą. Ciągniemy trochę energii, mówiąc kolokwialnie, z Ukrainy. No i eksportujemy na, na Słowację. To jest jakby taki ogólny schemat, możecie go sobie śledzić praktycznie cały czas. Te, te informacje są online'owe. No to, to co widzicie, tak jak mówiłem przed chwilą, było dwieście pięćdziesiąt fotowoltaiki, jest już dwieście czterdzieści pięć i tak z każdą minutą będziemy schodzić do zera. No jeżeli zniknie nam te dwieście czterdzieści pięć, coś to coś tą moc musi zastąpić. Oczywiście będą te elektrownie cieplne, gdzie tam mają jeszcze rezerwę wirującą i, i zapewne, to zapewne jakby nadrobią spadek wynikający z tego, że no, słoneczko wieczorem nie świeci i w nocy. Troszkę podjechały elektrownie wodne, ale co jest, co jest ciekawe, jakby jak wygląda właśnie ten profil zużycia energii elektrycznej. Możecie sobie zobaczyć, co się dzieje. No to zapotrzebowanie w kraju oczywiście najniższe jest, to jest taki typowy wykres dobowy, najniższe jest w godzinach nocnych, gdy no już wszyscy jakby idziemy spać, tak od tej północy. Nie korzystamy z urządzeń elektrycznych. W większości fabryki, te, które nie pracują na, na nocną zmianę, też są wyłączone. No wszystko zaczyna się od, od rana, chociaż dzisiaj ten dzień nie jest referencyjny, bo to jest niedziela, więc też jakby nie do końca Tak to wygląda. W tygodniu jest troszeczkę wcześniej ten podjazd i on może jest bardziej dynamiczny. No, najwyższe zapotrzebowanie oczywiście wypada nam tutaj od, w ciągu dnia. No i tu jest jakby profil, który jeszcze się nie wypełnił na godzinę dwudziestą, dwudziestą pierwszą. On jest jakby statystycznie zapewne tutaj przewidywany i powinno się to, co jest rzeczywiście mierzone, pokryć z tym przewidywanym. No, mamy godzinę osiemnastą, jeszcze też na, na, na osiemnastą jeszcze odczytu nie ma, ale należy się spodziewać, że już jakby to, to zużycie zaczęło rosnąć, no z racji tego, że, że w mieszkaniach, w naszych domach włączamy oświetlenie, nie mamy generacji z fotowoltaiki. Jak nie mamy magazynów, no to, to ciągniemy z sieci i ten profil zapotrzebowania tak wygląda. No, możecie sobie to prześledzić, wrócimy jeszcze tutaj. No tu widzicie, tu już jest dwieście trzydzieści cztery. Jak sobie tam pośledzicie to w ciągu doby, no tak jak mówię, za chwilę, za chwilę nam ta generacja zniknie z O Z E praktycznie do zera. Ok, no właściwie tyle Wam chciałem pokazać dzisiaj w tej odsłonie. Te informacje dotyczące tych, te komunikaty dotyczące jakby zagrożenia niedoborem energii i tak dalej. No tam nigdzie nie ma blackoutów w nazwie, no bo wywołałoby to pewnie publicznie, czy, czy jakby społecznie, medialnie jakiś wielki szum. Zapewne P S E nie chce używać takich, takich haseł, dopóki się takie zdarzenie nie, nie zadzieje. No natomiast musimy to odczytywać jako, jako takie sygnały, delikatnie mówiąc, niepokojące, które być może będą się w najbliższym czasie nasilały. Tak jak mówię, no ten mój kanał nie ma na celu tutaj straszenie kogoś, czy, czy kogoś, czy nas, czy w ogóle użytkowników energii elektrycznej, że, że za chwilę nie będziemy mieć tej energii, będziemy żyć w blackoucie, czyli bez dostępu do energii elektrycznej w sieci. Ja myślę, że to tyle na dzisiaj. Nie chcę tutaj już za długo przeciągać tego odcinka, ale warto, warto o tym myśleć. W kolejnych odcinkach myślę też, taka myśl mi przyszła, żebyśmy się zastanowili nad tym, jak powinniśmy sobie radzić, jeżeli już ten nieszczęsny blackout nastąpi. Jak możemy się uchronić, zabezpieczyć jako my, jako Jan Kowalski, tak? Nie mówię tu o dużych firmach, o fabrykach jakichś, tylko tak naprawdę w domu, w swoich mieszkaniach. Co możemy zrobić, gdy, gdy faktycznie nie będziemy mieć dostępu do energii. Ja myślę, że i tak większość z nas w ciągu, w ciągu swojego życia przeżyła takie momenty, gdzie tej energii nie było, z różnych powodów. Jakby to mogły być jakieś wichury, właśnie takie zdarzenia pogodowe niekorzystne, gdzie się linie zerwały energetyczne.
To mógł być brak dostępu jakiś kilkugodzinowy albo nawet kilkudniowy. No to wtedy, wtedy jakby wiemy, jak, jak ogromnie, jak, jak ogromna jest to strata komfortu jakby funkcjonowania i życia. No warto może w tych trudnych czasach dla wszystkich jakieś kroki podjąć ku temu, żeby zniwelować sobie skutki takiego stanu rzeczy, no i trochę sobie ułatwić to funkcjonowanie. Jeszcze raz tutaj obserwujemy, jak ładnie nam słoneczko dzisiaj w niedzielny wieczór zachodzi już spać. Także <laughs> myślę, że to, że to wszystko. Jeszcze kilka słów na głównym ujęciu i, i będziemy kończyć. Dzięki. Ok, no zobaczyliście, jak wygląda sytuacja na stronie P S E z tym komunikatem. Tu nie chodzi o to, żebyśmy się straszyli jakoś nawzajem i robili tutaj jakąś obstrukcję, że och, to już prawie ten blackout. No dzisiaj mamy niedzielę, dwa dni po tym komunikacie. Eee, nic się nie stało. Eee, szczęśliwie blackoutu nie było w piątek. Eee, natomiast no, takie, takie ostrzeżenia warto brać na poważnie i zastanowić się, co możemy zrobić z tym, żeby w przyszłości tych komunikatów było mniej, albo żeby w ogóle ich nie było, albo żeby P S E komunikowało w taki sposób, że jesteśmy bezpieczni, tak, że dostawy energii będą zapewnione bez jakichś zbędnych, bez jakichś zbędnych perturbacji. Ok, ten krótki odcinek właściwie miał dotyczyć tylko tej kwestii. Jak zwykle zapraszam Was na kolejne odsłony. Mam nadzieję, że jeszcze bardziej ciekawe i jeszcze bardziej ukazujące to, że nazwa tego kanału no jest w jakiś sposób uzasadniona, aczkolwiek nie życzę sobie nikomu z Was tego, żebyśmy tego blackoutu do, doświadczyli. Natomiast warto być świadomym i obserwować to, co dzieje się dookoła. Dzięki i do usłyszenia.